Masz legitymację na wierzchu? Masz.
Mam.
Czekaj, no.
Dowód mam w kieszeni.
Dobrze.
Co?
Dzień dobry.
Ten telefon jest potrzebny. Jaka tu pana, jak szybciutko woda udaje. Halo? Co? Ja cię nie słyszę teraz. Przyjdź na biuro przepustek. Jest dwie osoby, ekran praw w sprawie pana Słomka. Co? Nie rozumiem. Ekran prasa.
Nowy ekran.
Pan i pani. Ja nie wiem, co on jest, ale bym prosił, żebyś... Zaraz przyjdzie pani kierownik penitencjarna do państwa, będzie załatwiała formalność.
Bardzo dobrze, dziękujemy.
Dobra, wezmę to.
No i dobrze.
Matko Boska, proszę państwa, daj mi to.
Iść za panem, czy to mamy ze sobą wziąć?
Nie, nie, proszę, wejdźmy tutaj.
Tutaj wejdę, dobrze.
Macie tutaj państwo szafeczkę. I proszę tak, telefony komórkowe, pendrive'y, aparat, wszyściutko proszę zdeponować.
Telefony komórkowe, aparat.
Wszystko, co związane z łącznością, bardzo proszę zdeponować do szafeczki.
Aha, kurtki nie muszę deponować, bo nie jest związana z łącznością.
Nie, kurteczki nie, kurteczki nie.
Z łącznością jest związane.
Komórka.
Aparat fotograficzny, mikrofon.
To nie możemy nagrywać?
Nie, aparat fotograficzny nie jest związany z łącznością.
Proszę panią, idziecie państwo do dyrektora na rozmowę.
No.
No to właśnie idziemy jako prasa, żeby nagrać, tak?
Proszę panią, na razie pan dyrektor nie wyraził zgody.
Aha.
Jeżeli po rozmowie dyrektor wyrazi zgodę i będzie, to ktoś z państwem przyjdzie i będziecie mogli państwo odebrać te rzeczy.
Dobrze, to zostaw na razie. Okej.
Niestety, takie są procedury u nas.